Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu B M W M cztery Competition. Zapraszam. B M W M cztery Competition, czyli pod maską mamy trzylitrowy silnik benzynowy o mocy pięciuset dziesięciu koni mechanicznych, współpracuje z ośmiostopniową automatyczną skrzynią biegów oraz z napędem na cztery koła X-Drive. Samochód jest w przepięknym zielonym kolorze o nazwie Java Green. Samochód wyposażony jest w reflektory w technologii, w technologii laserowej, czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, czarne aluminiowe felgi w rozmiarze dziewiętnastu cali z przodu oraz dwudziestu cali z tyłu. Dach z włókna węglowego, przyciemnione tylne szyby, funkcja dostępu komfortowego, wewnątrz nagłośnienie Harman Kardon, elektrycznie składane lusterka, fotele regulowane elektrycznie, ponadto fotel kierowcy posiada pamięć. Przebieg samochodu to pięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt dwa kilometry. Wielofunkcyjna sportowa skórzana kierownica, ogrzewana. Samochód wyposażony w aktywny tempomat, wyświetlacz head-up na szybie. Komputerem pokładowym sterujemy klasycznie przy pomocy pokrętła iDrive albo poprzez dotyk. Klimatyzacja w samochodzie jest automatyczna, trzystrefowa. Ponadto fotele z przodu są podgrzewane oraz wentylowane. Widok zza kierownicy, widok z kamer.
Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego linku udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej czterdzieści siedem w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.